W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowa Apostołów, módl się za nami. Święty Barnabo, Apostole Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Święty Barnabo, święty męczenniku, módl się za nami. Święty Barnabo, któryś miał być świadkiem Jezusa Chrystusa w wielu miejscach, módl się za nami. Święty Barnabo, który wprowadziłeś świętego Pawła do chrześcijańskiej gminy jerozolimskiej, módl się za nami. Święty Barnabo, który poniosłeś śmierć męczeńską, módl się za nami. Święty Barnabo, który ujrzałeś łaskę Bożą, módl się za nami. Święty Barnabo, który zachęcałeś wiernych, aby wytrwali w postanowieniu swego serca, módl się za nami. Święty Barnabo, mężu dobry, pełen Ducha Świętego i wiary, módl się za nami. Święty Barnabo, proroku i nauczycielu, módl się za nami. Święty Barnabo, wybrany ze świata, aby pójść i owoc przynosić, i żeby owoc Twój trwał, módl się za nami. Święty Barnabo, posłany jak owca między wilki, módl się za nami. Święty Barnabo, zasiadający na stolicach, aby sądzić dwanaście pokoleń Izraela, módl się za nami. Święty Barnabo, wśród mąk najokropniejszych cierpliwy, módl się za nami. Święty Barnabo, groźbami i katuszami w wierze niezachwiany, módl się za nami. Święty Barnabo, Ducha Bożego pełny, módl się za nami.
Święty Barnabo, miłością Boga i bliźnich pałający, módl się za nami. Święty Barnabo, bojowniku wiary, módl się za nami. Święty Barnabo, męczeństwa pożądający, módl się za nami. Święty Barnabo, z Bogiem przez nieustanną modlitwę złączony, módl się za nami. Święty Barnabo, apostole Egiptu, módl się za nami. Święty Barnabo, naczynie wybrane przez Boga ku nawróceniu pogan, módl się za nami. Święty Barnabo, nadziejo chorych i nieszczęśliwych, módl się za nami. Święty Barnabo, chorób ciała i duszy lekarzu doskonały, módl się za nami. Święty Barnabo, obrono sierot i wdów, módl się za nami. Święty Barnabo, pociecho ubogich i opuszczonych, módl się za nami. Święty Barnabo, ucieczko błądzących, módl się za nami. Święty Barnabo, przemożny orędowniku u Boga, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Barnabo Apostole, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, który nas raczysz zasługami i wstawiennictwem świętego apostoła Twego Barnaby, dozwól łaskawie, abyśmy prosząc Cię przezeń o dobrodziejstwa, otrzymali je z Twojej łaski. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.